Witam się z wami, kochani, w kolejnym jesiennym vlogu. Jak widzieliście... Właśnie mi skreśliła dynia, a chciałam ją użyć.
Witam się z Wami, kochani, w kolejnym jesiennym vlogu. Robiła dzisiaj Pumpkin Spice Latte. Jak wiecie, jestem miłośniczką kawy, kocham pić kawę, a takiej kawy jeszcze nie piłam. W sumie nawet chyba w Starbucksie ani w żadnej kawiarni nie piłam Pumpkin Spice Latte. Dzisiaj będę sama ją przyrządzać. Będzie mi potrzebna do tego dynia Będzie mi do tego potrzebna dynia.
Będzie mi do tego potrzebna dynia Hokkaido.
Będę ją kroić i robić z tego mus. Także zaczynamy.
W międzyczasie, kiedy piecze mi się dynia, przyszykowałam tutaj przyprawy, z których będę robiła syrop. I będzie mi potrzebny tak: cynamon, sproszkowany imbir. Zobaczcie, imbir sproszkowany, gałka muszkatołowa, woda i cukier. I z tego będę robiła po prostu syrop. Także już Wam pokazuję. Mam tutaj moje puree z dyni, będę wsadzała do tego sosu, mam tutaj syf, bo robię właśnie pizzę, także no i będę robiła kawę. Także to wszystko będę łączyła i będę zalewać to latte.
Przychodzę do Was z haulem zakupowym, dlatego że kupiłam kilka rzeczy do kalendarza adwentowego, ale chciałabym Wam pokazać tylko kilka rzeczy, żeby Was zainspirować, bo wiem, że sama miałam problem na początku, co kupić do kalendarza adwentowego. Tak jak mówiłam, robię go pierwszy raz, więc w sumie nie wiem, co dokładnie wsadzić do tego kalendarza. Też nie chcę, żeby to były same słodycze, więc pokażę Wam kilka rzeczy, które ostatnio kupiłam. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj mam, to mam książeczkę świąteczną, a ma naklejki, także myślę, że w którymś dniu dam jej tą książeczkę. Nie wiem, jaka jest cena tej książeczki, bo ja te zakupy robiłam jakiś tydzień temu, więc już nie pamiętam, ale ona nie była droga, może z 5-6 złotych. Dobra, kolejną rzeczą to jest taka gwiazdka do pomalowania, taka plastikowa gwiazdka. Tutaj mamy trzy farbki, pędzelek, myślę, że coś takiego innego, żeby powiesić na choinkę, dekorację taką zrobić. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, to mam taki pociąg, kartonowy pociąg, w środku chyba są Mikołajki, czekoladki, także myślę, że to byłoby na tyle ze słodyczy. Melka też nie je dużo słodyczy, więc w ogóle nie je słodyczy tak naprawdę. No ale fajny, spodobał mi się ten samochodzik, więc myślę, że taki fajny będzie prezent. I ostatnią rzeczą, jaką Wam pokażę, to jest po prostu taka zwykła kula. Tutaj jest Mikołaj taki chyba? Nie. To jest jakiś bałwan. Taki bałwanek. Nie wiem, ile też za tą kulę dałam. Taka mała. Myślę, że będzie spoko pomysł. Więc to by było na tyle z tych zakupów świątecznych do kalendarza. Więcej rzeczy nie będę Wam pokazywać. Zrobiłam jeszcze zamówienie z strony Tania Książka i są to kilka książek na Amelki urodziny. Jest tu też prezent na Amelki urodziny, także też chciałabym Wam go pokazać, dlatego że ja dużo też rzeczy szukam na internecie, jakieś inspiracje, jakieś pomysły, co by tutaj dwulatkowi się spodobało, więc myślę, że pokażę Wam te rzeczy, bo ja czasem też nie wiem, co kupić i jeżeli macie dwulatka czy dwulatkę, to możecie się zainspirować.
Jest to biblioteczka Montessori Ciało Człowieka. Ja już dawno się zastanawiałam nad tą biblioteczką. Ona jest dosyć droga, bo chyba ponad 100 zł albo 100 zł. Ja ją kupiłam na przecenie za chyba 80 zł. Tutaj w środku jest 11 filcowych modeli narządów, książeczka, przejrzyste jakieś folie i karty edukacyjne. W sumie to długo się zastanawiałam nad tą biblioteczką, bo nie wiem, czy może jej się spodobać i czy nie pójdzie to, tak jak mówię, w odstawkę. No ale zaryzykowałam, no zobaczymy. Wiem, że Amelka lubi się bawić takimi kartami, interesuje ją to, no może to jej się spodoba. Także zobaczymy, jak dam jej to na urodziny, czy będzie się tym bawić, czy nie, to Wam zrobię recenzję, czy faktycznie jest wart swojej ceny i czy warto kupić dla dwulatka, czy może po prostu dla starszego dziecka. Szukałam opinii w internecie, czy dla dwulatka jest spoko prezent, w ogóle generalnie nie znalazłam nic, także zobaczymy, czy u nas się sprawdzi i jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, to dam Wam znać. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, to jest mój wielki zeszyt Montessori. Ja już ten zeszyt Wam kiedyś pokazywałam na Instagramie, ale nie ten, tylko inny. To jest od 3 lat, my mamy ten od 2 i tak samo albo na Mikołaja, albo pod choinkę zapakuję jej ten zeszyt. Ona bardzo lubi takie książeczki, ja generalnie bardzo lubię metodę Montessori, więc zamówiłam ją, też była na promocji. Tutaj ma takie różne po prostu słówka, zadania. No bardzo fajna książeczka, także bardzo polecam, naprawdę bardzo super jest ta książeczka. Tą drugą książeczkę, ja tą książeczkę kupiłam w Biedronce i Wam chyba nawet o tym mówiłam na Instagramie, że właśnie w Biedronce udało mi się tą książeczkę kupić i naprawdę w środku ma bardzo fajnych dużo zadań, także postanowiłam, że kupię drugą część, to jest druga albo pierwsza, bo my mamy dla 2 latka, a ja kupiłam od 3 lat, więc którąś z tych książek dam jej na Mikołaja i pod choinkę. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, kupiłam dwie książeczki w domu i jedzenie. Mamy w domu książeczkę chyba na farmie, nie pamiętam już nazwy. I ja ją tak samo kupiłam tą na farmie w Biedronce i bardzo Amelce się spodobała. Są tutaj duże naklejki i do tego są na koniec książeczki jest słownik z obrazkami i bardzo fajne jest to, że w środku w tej książeczce może maluszek pokazywać, co gdzie jest, także stwierdziłam, że taką książeczkę też jej zamówię.
Bo właśnie tamta z farmą jej się bardzo spodobała. Cena tej książeczki tutaj jest 12,99, ja za nią dałam 8 zł, także polecam te książeczki, bo naprawdę są bardzo fajne. To jest niby dla czterolatka, ale tak jak mówię, Melka wie, pokazuje, także zainteresowała ją tą książeczkę, także bardzo polecam tą książeczkę. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, to jest książeczka po angielsku. W sumie wzięłam ją dlatego, że była bardzo tania, chyba za 2 czy 3 złote. Także nic nie mogę powiedzieć o tej książce, bo dopiero pierwszy raz ją mamy i dlatego ją zamówiłam, bo jest tania. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, to zamówiłam troszeczkę już pod święta. Jest tu buduj z papieru i tutaj są różne jakieś modele i naklejki, więc stwierdziłam, że dam tą książeczkę jej do kalendarza adwentowego i będziemy mogli razem robić jakieś tam modele. I ostatnią rzeczą, przedostatnią jaką mam, to wzięłam magiczną książkę świąteczną. My w sumie żadnych książek świątecznych nie mamy. I chciałabym właśnie chciałam kupić taką książkę, żeby właśnie opowiadała o świętach i różnych właśnie takich historiach. Jak tu widzę, to są jakieś kolendy, opowieści. No, także zobaczymy, czy się u nas sprawdzi. No jest dużo tekstu, co troszeczkę nie bardzo do mnie to przemawia, bo wiem, że Melka nie bardzo lubi takie długie książeczki, tylko bardziej takie krótkie. No zobaczymy. Obrazki są dosyć takie w miarę ciekawe. Bardziej chyba więcej tekstu niż tu jakieś kolendy, pasterka. Zobaczymy. I ostatnią rzeczą, jaką tutaj mam, zamówiłam książkę dla siebie. Kupiłam tą książkę, bo mam pierwszą część, nie wiem, która jest pierwsza, która jest druga. Mam tutaj od tej samej autorki książkę Jak mówić, żeby maluch nas słuchały, od 2 do 7 lat. I ta książka kosztowała 8 zł, więc stwierdziłam, że ją wezmę. Bardzo lubię książkę tamtej aktorki i stwierdziłam, że też ją wezmę. Także jeżeli nie czytaliście tej książki, o której Wam mówiłam, to naprawdę bardzo Wam polecam. Jest tam pełno rad właśnie takich, jak dziecko właśnie nie słucha i jak do dziecka mówić, żeby właśnie dziecko przekonać, że nie kupimy lodów albo nie kupimy tej zabawki. Także z czystym sumieniem mogę Wam polecić tamtą książkę, bo naprawdę jest bardzo fajna, bardzo fajnie się ją czyta, bardzo przyjemnie. Duże są litery, ja bardzo lubię, jak są duże litery. No i co więcej mogę Wam powiedzieć? No i dlatego wzięłam tą, ona kosztowała 8 zł, tak jak mówię, więc będę się zabierała za tą lekturę. Także to by było na tyle z tych zakupów. Wiem, że co drugi vlog jest praktycznie z zakupami. No ale tak, jest teraz już, zbliżają się święta. Ja tak mówię, żyję świętami, więc Więc się powoli przygotowuję. Tak jak już tutaj nagrywam, chciałabym Wam serdecznie podziękować za komentarze do poprzedniego filmu. Naprawdę nie spodziewaliśmy się takiego odbioru. Widzę, że bardzo Wam się podobają takie filmiki, także mega dziękujemy za tak miłe komentarze. Postaramy się nagrywać częściej takie gadane filmiki. No i co? No i myślę, że to by było na tyle tego filmiku. Także jeżeli chcecie zostać z nami dłużej, subskrybujcie, zostańcie z nami na dłużej, dajcie znać w komentarzu, jakie filmiki Wam się najbardziej podobają, czy takie gadane, czy takie codzienne, co robimy w ciągu dnia. No i tak, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!